Witam Was wszystkich i zapraszam na kwietniowe horoskopy. Uwielbiam miesiąc kwiecień. Czy również Wy macie takie pozytywne nastawienie do tego czasu? Do tego czasu, kiedy budzi się ziemia, kiedy budzą się wszystkie rośliny i kiedy tak naprawdę i my się budzimy jakby z zimowego letargu do nowego. Jesteście na to gotowi? Jesteście gotowi na to, żeby ruszyć z pełną parą? Bo dziać się będzie dużo. Wiecie o tym, bo no cóż, bo to właśnie taki czas. Nie będę wdawać się w szczegóły. Każdy z nas czuje to jakby podskórnie, że coś się szykuje. Okej. A teraz główna energia dla nas wszystkich. Za chwilę wyciągnę parę kart. Natomiast chciałabym Wam bardzo podziękować za to, że jesteście ze mną, za Wasze subskrypcje, również za Wasze komentarze, lajki, ale też udostępnienia. Bądźcie ze mną, no i co? No i zobaczmy, co tuż piszczy w tej młodej trawie dla nas ogólnie w kwietniu. To czas niby, słuchajcie, takiej domowej nudy, kiedy człowiek właśnie myśli o tym, żeby w tym gnieździe się tam swoim własnym umościć, żeby może coś zrobić, żeby było wygodniej, cieplej, milej. Tutaj coś przybić, tam coś poprawić, może kupić jakiś mebel, może posprzątać. W każdym bądź razie komfort tutaj życia będzie się bardzo liczył. A w momencie, kiedy tak nam jest dobrze, miło i przyjemnie, wówczas mamy większy margines tolerancji. Mamy przy braku ujemnych bodźców bardziej takie przychylne oko na to, co nas spotyka. Również co wyprawiają dzieciaki w parku czy też na podwórku. Ale słuchajcie, w momencie, kiedy jest taki trochę spokój ten domowy, ten mir jest zachowany, to dobry to jest moment na to, żeby pewne problemy wreszcie znalazły rozwiązanie. Tak więc nie starajmy się w czasie tych porządków wiosennych wszystkiego pozamiatać pod dywan, lecz wręcz przeciwnie.
Spojrzeć jakby ponad to, ponad te paprochy, brudy, brudne ręce, brudne nosy, brudne myśli, a czasami może nawet trochę nie takie uczucia, chociaż mówi się i tak naprawdę tak jest, że to nie uczucia są błędne, bo każdy z nas ma prawo do każdych uczuć. Ważne jest tylko to, co ciało z tymi uczuciami zrobi, w którym kierunku pójdzie. Czy gniew będzie motorem do jakiegoś wariackiego działania, czy miłość również do szaleńczych posunięć. Tak więc dobrze jest w tym miesiącu zobaczyć te swoje błędy z trochę innej perspektywy. Mówię swoje, bo tak naprawdę zobaczyć belkę w czyimś oku nie jest problemem. Belka jest we własnym oku dużym jednak, no co by tutaj mówić, właśnie problemem, właśnie takim życiowym kosztem. Tak mi się jakoś tutaj nasunęło. I słuchajcie, znaleźć rozwiązanie, znaleźć dalszy ciąg, to jest cała sztuka. Rozwiązanie to jest jedno. Zobaczenie, że ktoś coś, że wy może popełniło się jakiś błąd, to jest druga rzecz. Ale umiejętność wyjścia z takiej sytuacji, no to tutaj jest, myślę, że wielką sztuką. Czasami warto swoje ego schować gdzieś głęboko do kieszeni, przeprosić nie tylko siebie, ale wszystkich naokoło i właśnie z takim podniesionym czołem pójść do przodu. Bo to tak długo się rozgadałam o tym błądzie, ale jest o czym. Bo to słuchajcie, nie jest problem w tym, że ktoś jakąś rzecz zrobił, która generalnie właśnie niech się tym błędem życiowym nawet czasami nazywa. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby więcej takich błędów w życiu nie popełniać. Jesteśmy ludźmi rozumnymi, po to mamy głowy, po to mamy wolną wolę, żeby w momencie, kiedy głowa zauważy, że coś poszło nie tak, robić poprawkę na kurs i wyznaczyć nową trajektorię. Tak więc nie bójmy się błędów, nie bójmy się upadać na kolana, czasami nawet wsadzić nosa do kociego, <laughs> do kociego, nie, do kreciego, słuchajcie, jak to zabrzmiało, <laughs> do kreciego kopca, ale później tego nosa stamtąd wyjmijmy, umyjmy rączki, nosek, buzię i idźmy bogatsi w nowe doświadczenia do przodu. Tak więc taki to może być ciekawy miesiąc, w ciekawe, takie dość głębokie, powiedziałabym nawet przemyślenia, ale też decyzje. Decyzje, które summa summarum na koniec będą ważyć o waszej stabilizacji i stabilności życiowej, bo nic nie trwa wiecznie. I w momencie, kiedy ta stabilizacja jest już ogarnięta, ale właśnie ten życiowy błąd się zdarzy, to warto jednak sprawdzić, dlaczego. Dlaczego tak się stało? Namawiam Was do takich samodzielnie podejmowanych decyzji, bo to trochę zawsze inaczej wygląda niż wtedy, kiedy życie zmusza nas do zmiany kursu. I tutaj już nie ma wybacz, nie ma przepraszam, nie ma już nie będę. Tutaj siły wyższe robią za nas to, co lekko bodźcując powinniśmy wcześniej zrobić sami. No dobra, koniec tego wstępu. No i lecimy z <laughs> horoskopami dla poszczególnych znaków zodiaku. Piszcie proszę w komentarzu, uśmiałam się, bądź uśmiałem. Niech właśnie odbiór tego horoskopu będzie taki radosny, ciepły, miły, serdeczny, no i podnoszący właśnie na duchu. No to co? Zaczynamy. Witam Was, drogie strzelce i strzelczynie. Co tam najważniejszego będzie dla Was w kwietniu? Zobaczmy.
Jeżeli dotychczas folgowaliście sobie trochę z tymi zachciankami albo odlatywaniami, bez względu na to, czym one były spowodowane, to teraz możecie się czuć trochę jakbyście sami z tym przesadzili. Jakby to dosięgało pewnej granicy i mówi się wówczas, nie no, to już jakby nie dla mnie. Czy to takie folgowaniu w spełnianiu swoich zachcianek, czy to może trochę za dużo drinków, czy też po prostu odlecienie, taki odlot daleki od rzeczywistości i marzenie na jawie. Teraz to stwierdzacie, że chyba już wystarczy. A co miłego może Was w tym miesiącu spotkać? No powiem Wam właśnie, że idealnie odnajdujecie się w tej nowej szansie, która Wam się w życiu pojawia. To jest takie życie raczej na pograniczu jawy i snu, odchodzi gdzieś w cień. Takie życie nie do końca prawdą odchodzi w cień. Te tajemnice, te raczej podkopywania gdzieś tam, nawet może pod sobą samym dołków, to również się kończy. Tutaj przychodzi czas, słuchajcie, na nową rzeczywistość. Może to być zakup ziemi, może to być jakaś cudowna darowizna, która Wam się właśnie zdarzyła, mogą to być doskonałe zyski finansowe, które w jakiśkolwiek sposób na Was teraz spływają, czy to może nowe decyzje w tych sprawach, a może mogą to być również znajomości z majętnymi ludźmi, które otwierają dla Was nowe możliwości. Oprócz tego oczywiście wyjazd na wieś, wyjazd na swoją działkę, zakup ziemi i tutaj zagłębiać możecie się właśnie w tym, że trzeba coś z tym zrobić. Trzeba rozruszać ten kawałek, który stał się waszą własnością. I odnajdujecie się właśnie cudownie z Matką Ziemią. Cudownie wam się czuć właśnie taką osobą, która coś zyskała, która coś odkryła, która właśnie wykorzystuje tą ziemską szansę. Ale co was może zasmucić?
Tu jakiś wyjazd może być dla Was takim wyjazdem w stare pielesze, może też do miejsc Waszego dzieciństwa, do Waszej rodziny. I może Was trochę smucić to, że z jednej strony tam, że jedziecie i jesteście z tymi ludźmi, a z drugiej strony, że z nimi obcujecie. Tak po prostu, że to jest trochę tak, jakbyście już do tego towarzystwa, do tych miejsc, do tych ludzi nie pasowali. To tak, jakbyście grali na kompletnie innych instrumentach. Wy raczej odbieracie siebie nie jak team z tym miejscem, nie jak drużynę właśnie, tylko jakbyście byli wyobcowani, jakbyście byli osobami niezależnymi, osobami, które idą swoimi własnymi ścieżkami. To jest trochę tak, jakbyście się rozjechali. Owszem, jest jeszcze sentyment, jest jeszcze pamięć przeszłości, jest jeszcze pamięć tego, że kiedyś fajnie ze sobą spędzaliście czas i w ogóle ta przeszłość była waszą wspólną przeszłością. Wasze doznania, uczucia, emocje, miejsca, to wszystko było wasze wspólne. Teraz jest jakby już nie twoja. A co powróci? Tu taki przychodzi trochę, chciałoby się mieć ten zimny, twardy osąd na temat rodziny, na temat w jaki sposób można z nimi być, cieszyć się, a z drugiej strony, słuchajcie, nie chce się. Po prostu nie chce się. To jest tak, jakbyście byli na jakiejś uroczystości, powstrzymywali się od tego, żeby być sobą, może folgować sobie trochę bardziej z różnymi rzeczami. Mówię folgować, ale to może oznaczać również, że bez żadnych ograniczeń po prostu być sobą. A tutaj przychodzi jednak coś, co wam mówi, że nie.
że ja chcę inaczej. Ja kompletnie chcę inaczej spędzać czas, inaczej rozmawiać. Nie muszę się powstrzymywać ciągle. Ja chcę wreszcie wywalić kawę na ławę. Ja chcę wreszcie wypowiedzieć siebie. No tak. A co w pracy? Tu jakby świat dawał wam drugą szansę. I to od razu, słuchajcie, z grubej rury. Albo wysokie stanowisko, albo bardzo odpowiedzialna praca, która czyni z was osoby mocno zaangażowane, osoby, które mają wiele do powiedzenia, osoby, które mają za sobą dużą odpowiedzialność i osoby, które decydują o tym, w jakim kierunku coś ma pójść. Tak więc nieźle to się zapowiada, ponieważ chcą od Was, żebyście właśnie byli takimi osobami, na których można liczyć, którym można coś powierzyć i które wiedzą, co mają zrobić po prostu. A co w uczuciach? Możecie mieć do czynienia z osobą, która jest niezwykle aktywna, która wie, jaka jest jej wartość, co sobą reprezentuje i powiem Wam, potrafi z tego uczynić argument na każdy temat. To jest taka osoba, którą ciężko przerobić na jakikolwiek kierunek, który nie byłby zgodny z jej chceniem, z jej potrzebami. Ta osoba potrafi bardzo mocno robić wrażenie również na tobie. Nie boi się korzystać z atutów, które ma. Jest osobą, pod której można być naprawdę wrażeniem. A niespodzianka tego miesiąca.
Możliwe, że po dość długim okresie przerwy w pracy, przerwie w dochodach i takim, powiedziałabym Wam, okresie braku prosperity, podpisujecie jakieś umowy, zawieracie kontrakt i dzieje się. Naprawdę zaczyna się dziać. I widać tutaj niesamowitą od razu różnicę w dochodach, różnicę w tym, w jaki sposób odbieracie świat, życie i siebie. To jest trochę tak, jakby właśnie ta umowa, ten papier, to coś, ta decyzja podrzuciło Was niesamowicie do góry. I dobrze Wam z tym. A podsumowanie bądź rada. Działaj. Działaj, angażuj się, może nawet ćwicz, ruszaj się, pozwól sobie na to, żeby wykrzesać z siebie iskierkę życia, iskierkę chęci parcia do przodu i chęci tego, żeby budować swoją pozycję, bez względu na to, czy to jest w pracy, czy to jest w rodzinie, czy w domu, czy też pozycję twoją finansową. Działaj. Działaj i nie myśl o tym, co już przeszło ci koło nosa, co się skończyło, co przestało być aktualne, czego nie ma. Tutaj właśnie liczy się to, żeby dać sobie szansę, żeby dać sobie możliwość. I pozwolić sobie, summa summarum, na koniec, być osobą otwartą, ciepłą, serdeczną, niezamkniętą właśnie na uczucia i też ciągle nie będącą osobą w żałobie, ciągle osobą wspominającą to, co gdzieś tam się skończyło. Działajcie. Działajcie, a zobaczycie, że w miarę jak wasza sytuacja będzie się stabilizowała, wówczas przeszłość będzie odchodziła do przeszłości, a wy będziecie widzieć dla siebie mnóstwo nowych możliwości. Bo w momencie, kiedy człowiekowi jest tak po prostu dobrze, kiedy nie musi się martwić o to, co jutro włoży do garnka i za co zapłaci rachunki, wówczas jakby jego charakter staje się bardziej otwarty i miękki i taki wrażliwy na bodźce.
No i tyle. Trzymajcie się, cudnego miesiąca i co? Do następnego.